Foxy. I robię tej listę FNAFa. Okej. Zaczynamy od Mangu. Mangu. Jest C, A, B, C, D. Dodamy na B. K. O tej postaci tak dużo nie wiem. Mm, dodamy na C, bo o nich nie wiem. Tutaj to już nie muszę gadać. No. O. Oni idą na A, bo są najgorsi. Freddy z FNAFa dwa. No. Chcę zepsuć ten idzie na A, czyli najgorszy, nie no. Tak to powinno być. Tak. Chica idzie na A. Foxy z FNAFa dwa idzie na B. On idzie na A. Marionetka. No i denerwująca idzie na A. Springtrap idzie na A. Mm. Freddy. Freddy idzie na D. Fight Time. Nie, nie, nie. Phantom Freddy idzie na A. A. No. No, tak. Chica idzie na A. Też na A. To Nightmare Foxy. Tej postaci też A, tak, także dużo nie wiemy, wiemy. Daję na następny. No. To postać na... Nie, to jest Fight Time. To nie jest Fight Time. Nie, zapomniałem.
Tutaj go daję. No. Nightmare. Ono w FNAFie. Ja tak. No. Niech będzie już na B. Ten robi fryziaki. No i na B. Nightmare. No to będzie jedna A. Fox idzie na B. Ten idzie na C, bo jest spoko. Już pokazuję, jak mi to wygląda. Tej postaci nie znam. Postać przesuwam, bo mi się nie znam. Hmm. Tego też nie znam. A Nightmare Bayonetka. B. Ten B. Ten C. Ten A. Pika T. Tego to w ogóle nie znam. Mm, nie no. Już w Steel Case występują. Ja tych nie lubię. Lubię sobie to. I podawam na C. Tego to nie znam, to jest dam go na najgorszy.
Paki.
Nie zaczynaj, jest pół do siódmej.
Paki, paki.
Foxy nie może być na C. Nie może być na C.
Proszę cię, krzyknij.
A to on będzie Foxy co?
Będzie na D na najlepszy. Tych FNAF Assisting Location podawam tutaj. Oni jest wkurzający z naszej oceny, bo kamery nie mogę widzieć. Helpy. To jest najlepsza, to najgorsza. Tak, prawidłowo to, to powinno być najlepsze, a to chyba najgorsze, ale tutaj się tak ustawię. Ich to nienawidzę. Naprawdę najgorsze. Animatroniki w FNAFie. Naprawdę. Kurde, złoty Freddy. Tak. I się nie zmieni w sobie. Oni też idą. Tu. Ten Foxy. Tu. On tu. Idzie tu. On, ona idzie tu. No to jest wydaje się, że już dwóch odcinka, no to na razie.